Witajcie. Dziś chciałbym przedstawić Wam największe wygrane oraz największe przegrane w kasynach. Skupmy się na początku na pozytywach i prześledźmy historię największych wygranych. Archie Carasa. To bardziej historia od pucybuta do milionera. Amerykanin nie wygrał fortuny w jeden wieczór, czy też przez jedną wizytę w kasyno. Na swoją wielką wygraną musiał poczekać kilka lat. Można sobie wyobrazić zatem, ile musiał tych dolarów zostawić, zanim stał się milionerem. W 1992 roku przyjechał do Las Vegas i zaczął od 50 dolarów. Następnie stawki, za jakie grał, były coraz to wyższe, by w końcu w 1995 roku być już posiadaczem 40 milionów dolarów. Mogła to by być dobra lekcja dla wszystkich narwańców, którzy systematycznie grają w automaty, czy to stacjonarnie, czy też internetowo, oraz marzą o takiej wygranej, bądź też liczą na szybki zarobek rzędu kilku milionów. Jednak dalszy ciąg historii to już opowieść bez happy endu. Archie Carasa w ciągu kolejnego roku przegrał wszystkie wygrane wcześniej pieniądze i tu również można sobie wyobrazić, jakie pieniądze wchodziły w grę, przegrywając zaledwie w rok 40 milionów dolarów. W kolejnych latach los po raz kolejny odwrócił się do Carasa i zaczął znów wygrywać dość pokaźne sumy. Jednak nie trwało to długo, ponieważ przegrał wszystko, a kilka lat później trafił do aresztu za fałszowanie kart do gry w pokera. Elmer Sherwin. Kolejna historia jest jeszcze bardziej ciekawa. Tym razem szczęściarzem jest, można chyba tak powiedzieć, Elmer Sherwin, który zaczął swoją przygodę z kasynami mając zaledwie 17 lat. Do 76 roku życia Elmer nie wygrał więcej niż kilkanaście dolarów. Jednak los odwrócił się do niego, gdy pewnego razu wraz z żoną przyszedł na otwarcie hotelu i kasyna Mirage w Las Vegas. Najpierw, jak to bywało w jego karierze, przegrał 100 dolarów. Jednak nie powstrzymało go to, by wziąć od swojej żony kolejne 20 dolarów i postawić na maszynę z grą Megabucks, na której to rozbił jackpota i wygrał pokaźną sumę opiewającą na ponad 4,5 milionów dolarów. Kwotę, którą wygrał, przeznaczył na podróż dookoła świata wraz ze swoją małżonką. Nie byłoby w tym może nic dziwnego, gdyby nie fakt, że 16 lat później, gdy Elmer miał już 92 lata, wygrał ponownie pokaźną sumę i co ważne, ponownie na automacie Megabucks. Tylko że tym razem było to 21 milionów dolarów. Część pieniędzy z drugiej wygranej Elmer przeznaczył na pomoc poszkodowanych podczas huraganu Katarina.
Antonio Esfandiari. Kolejnym szczęśliwcem został gracz pochodzący z USA Antonio Esfandiari. Aby otrzymać równie imponującą kwotę, musiał się wiele nauczyć. Na początku miał on ambicje zostać magikiem, lecz los potoczył się nieco inaczej. W 2000 roku przystąpił do turnieju World Series of Poker, na którym przegrał wszystkie zarobione dotychczas na grze w pokera pieniądze. Następnie w 2002 roku przystąpił do kolejnego turnieju, w którym udało mu się zająć trzecie miejsce oraz wygrać pierwszą poważniejszą kwotę 44 tysięcy dolarów. Kolejne turnieje, w jakich brał udział Antonio, były, jak się okazało, dopiero startem do wielkiej pokerowej kariery. Teraz może pochwalić się największą wygraną w historii tej gry. W 2012 roku wygrał w turnieju World Series of Poker w Las Vegas 18,5 miliona dolarów. W tym samym turnieju zaś Sam Ticket zdobył drugie miejsce, ustępując Antonio, i wygrał 10 milionów dolarów. Wielkie wygrane już za nami? To teraz czas na ciemniejszą stronę hazardu. Oto największe przegrane oraz dosyć wysokie przegrane w historii kasyn. Terrence Watanabe, amerykański biznesmen, swego czasu także milioner. Gdy jego firma zajmująca się sprzedażą zabawek, pamiątek oraz artykułów dekoracyjnych prosperowała już na tyle dobrze, by przynosić pokaźne zyski, Terrence postanowił zająć się czymś innym. Udzielał się charytatywnie, otworzył własną restaurację, ale największą przyjemność sprawiała mu gra w kasynie. Niestety nie miał on szczęścia ani rozumu do hazardu, jakie miał do interesów. Najpierw przegrał 21 milionów dolarów w znanym na tamten czas kasynie Wynn Casino w Las Vegas. Lecz to nie było imponujące, patrząc na to, co wydarzyło się w 2007 roku. Do historii Terence przeszedł, bijąc rekord przegranych w grach hazardowych, tracąc w Rio Hotel i Caesar Palace 112 milionów dolarów, co przynosiło 5,6% dochodu korporacji Harrah's. Dodatkowo zapożyczył się na kwotę 15 milionów dolarów. Nie udało mu się spłacić całej kwoty, więc kasyno skierowało sprawę do sądu, twierdząc, że gracz popełnia przestępstwo, odmawiając spłaty reszty zadłużenia. Po tak wielkiej przegranej Terrence poczuł się oszukany i wykorzystany przez machinę hazardową. Obwiniał kasyna Rio i Palace o to, że pozwalali mu kontynuować grę po spożywaniu alkoholu i, jak twierdził, dorzucanych mu przez obsługę narkotyków pobudzających do drinków, aby był bardziej pobudzony do grania, mimo iż było to surowo zabronione przez stanowe prawo. Ponadto Terrence twierdził, że obsługa kasyn pozwalała mu na grę w blackjacka na kilku miejscach przy jednym stole jednocześnie. Ostatecznie sprawa zakończyła się ugodą. Obie strony postanowiły, że postępowanie sądowe przykuwa zbyt dużą uwagę mediów, co źle działa na wizerunek firmy, jak i samego Terrence. Kasyna wycofały pozwy, a Terrence musiał zapłacić 500 000 dolarów z tytułu kosztów sądowych.
Peter Northug. Kasyna to jednak nie tylko wielkie wygrane, a przegrana może zdarzyć się nawet doświadczonym graczom. Taką przegraną może pochwalić się również norweski mistrz olimpijski w biegach narciarskich. 2014 rok nie był zbyt udany dla Petera Northuga. Najpierw zanotował nie dość zadowalający występ na zimowych igrzyskach w Soczi. Po dwóch słabych występach otrzymał wiadomość, że nie wystartuje w biegu na 15 km, ponieważ są od niego lepsi zawodnicy, a miejsca są tylko 4. Następnie Peter zamknął się w pokoju i w ciągu jednej nocy przegrał w pokera 20 tysięcy euro. Może nie jest to jakaś imponująca przegrana, jednak 20 tysięcy euro drogą nie chodzi. Benjamin Tantas. W rumuńskim mieście Satu Mare mężczyzna próbował zdemolować kasyno. Po tym jak przegrał w ciągu 3 wieczorów z rzędu przy ruletce równowartość 12 tysięcy euro. Po zgłoszeniu tego faktu policja ustaliła, że jest to Benjamin Tantas, jeden z 11 synów znanego milionera Vasila Tantasa. Zostało wszczęte dochodzenie w sprawie zniszczenia mienia i nałożony mandat w wysokości 700 euro. Benjamin po fakcie chciał się dogadać z właścicielem kasyna, jednak ostatecznie ten nie przyjął ani pieniędzy, ani przeprosin. To wszystko na dzisiaj. Jeśli podobał Ci się mój materiał, byłoby mi bardzo miło, gdybyś zasubskrybował mój kanał, skomentował i zostawił łapkę w górę. Do następnego odcinka. Pozdrawiam, cześć!